Witajcie. Dzisiaj będę objaśniał walkę duchową na podstawie bajki Tom i Jerry i zobaczcie tutaj. Po pierwsze mamy Jerry'ego, niech to będzie chrześcijanin, tak? Niech to będzie osoba wierząca, narodzona na nowo, tak? Mamy ptaszka, niech będzie, że on symbolizuje anioła Bożego, tak? Tego, który miałby pomóc Jerry'emu. No i też mamy oczywiście kota Toma, który będzie symbolizował diabła. I zobaczmy e, tutaj, co ma miejsce. Więc widzieliście, że Jerry uciekał, mając obecność anioła Bożego, tak? Mając obecność przy sobie e, tego ptasz, ptaszka właśnie, ok? Więc e, on tutaj upada. Co znaczy w chrześcijaństwie, że ktoś upada? To znaczy, że zgrzeszył, ok? Więc widzimy tutaj Jerry'ego, który grzeszy. Co ma miejsce, kiedy chrześcijanin grzeszy? Daje przystęp diabłu, tak? Jest napisane, aby nie dawać miejsca lub przystępu diabłu. Więc przychodzi Tom, który właśnie symbolizuje tutaj diabła i łapie tą mysz, tego chrześcijanina, tak? Ma go w swojej garści i potem związuje go, ok? Jest napisane w Ewangelii według świętego Łukasza trzynaście szesnaście, że diabeł związał córkę Abrahama, tak? To mówi sam Pan Jezus, że diabeł ją związał. A, wie, a więc diabeł ma możliwość związać człowieka, ok? Więc tutaj widzimy, jak właśnie diabeł przywiązuje Jerry'ego do torów i to, co ma, ma zamiar uczynić, to jest to, aby go zniszczyć, aby go rozjechać, ok? Więc yy, co nam to pokazuje i objaśnia? Co ogólnie czyni diabeł? Jest napisane, że przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący, krąży, szukając kogo by pożreć. Więc diabeł wykorzystał tutaj okazję. Ok? Zobaczył, że Jerry zgrzeszył, no i mówi, wykorzystam to i skoro mam przystęp teraz, to zniszczę, zabiję tego chrześcijanina, tak? E, diabeł przychodzi po to, aby kraść, zabijać i niszczyć, tak? Złodziej jest napisane, tak? Ale wiadomo, że to chodzi o diabła. E, I tutaj mamy oczywiście kota, ale też jest to ciekawa symbolika, ponieważ lew, tak?
Diabeł to lew ryczący. Lew jest z rodziny kotowatych też, tak? Także <laughs> taka ciekawostka, że właśnie mamy tutaj kota Toma, ok? I jedzie po to, aby zniszczyć, zwyczajnie aby zniszczyć Jerry'ego, tak? Bo diabeł nie zna ogólnie litości. Co robi anioł Boży w tym momencie? On już przyszykowuje się do pomocy, tak? Nawet mimo tego, że Jerry wcześniej się nie modlił, to anioł Boży już się przygotowuje do pomocy, ale zobaczcie, właśnie Jerry tutaj składa ręce do modlitwy, tak? I modli się o pomoc, więc to też musi być ze sobą powiązane, bo Bóg ogólnie chce nam pomóc, o to w tym chodzi, tak? Ale ty powinieneś się modlić o tą pomoc, tak? Jeżeli diabeł cię atakuje, bo w przeciwnym wypadku Bóg może chcieć tobie pomóc, ale ze względu na to, że ty popełniłeś jakiś grzech, no to diabeł ma <laughs> tak naprawdę prawny do ciebie przystęp i może ciebie rozjechać, jak się nie modlisz, tak? No ale dalej tutaj widzimy, że właśnie Jerry modli się i, i przychodzi właśnie z góry pomoc i Jerry, ten Tom wpada prosto do piekła, ok? <laughs> Powiedzmy sobie w ten sposób, że wpada prosto do piekła, więc otrzymuje tą pomoc. My często nie widzimy, jak wiele razy Bóg uratował nas przed tym, jak diabeł chciał nas zabić, tak? Bóg nas wielokrotnie uratował. Dzięki temu, że właśnie się modlimy i tak dalej. My nie widzimy świata duchowego, więc e, my nie zdajemy sobie często sprawy, jak wiele razy Bóg nam pomógł, jak wiele razy Bóg uratował nas przed śmiercią, tak? E, Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że przekaz jest e, zrozumiały i że kiedy, no nawet jak nie upadasz, tak, to i tak trzeba modlić się do Boga, ale szczególnie kiedy upadniesz, no to słuchaj, dajesz wtedy przystęp diabłu i musisz się modlić, tak? Bo diabeł ma prawny przystęp, aby ciebie zwyczajnie rozjechać, tak? Ale Bóg nadal jest miłosierny i nadal może tobie pomóc, mimo tego, że ty zgrzeszyłeś, tak? Tylko kwestia polega na tym, że musisz się modlić, ok? Bo inaczej y, diabeł ma przystęp. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.